Chuj. No kurwa, od razu widać, że do bohatera pałać miłością nie będziemy. Czemu mam mu pomagać, skoro chcę pokrzyżować plany tak uwielbianemu Michaelowi? <laughs> Ale zapierdala, co Rudi? Jak ty do zmywania garów. <laughs>
A o kogo chodzi? Chyba nie myślisz o nas, dziewczynach, ty stary łgarzu.
Das ist nicht unwirklich mit meiner Flugzeuge in meinem Bauch. 10 rzeczy, które się dowiedziałem, grając w Uprising. Niemcy to wymocze i brodacze. Mamy wielkie ręce i brak barków. Niemcy nie posiadają kości. Polskie kobiety są brzydkie. Snajperom wali z ryja. Sporo Niemców było ślepych. Niemcy lubią strzelać w sufit. Niemieckie wozy pancerne to najwolniejsze pojazdy świata. Radiostacji nie da się ustawić. Nawet tygrysem krzyża kurwa nie ruszysz i chuj. Leci sobie kamera nad miastem, mając totalnie w dupie wcześniejsze wydarzenia. Człowiek pająk stoi se na chodniku i pierdoli głupoty. Musimy przejść trening prawdziwego Spidermana, aby doznać pozostałych wspaniałości tej super gierozy.
Tu nie klikaj, tu tylko ktoś drzwi na ścianie namalował.
Nie klikać, własność prywatna.
Logo Blast to wyznacznik dobrej zabawy. To wyznacznik dobrej zabawy i radosnych pomysłów. Firma słynie z tego. Hej, satanisto.
Katoliku, niebo potrzebuje cię bardziej niż kiedykolwiek.
W niebie trwa wojna.
Wojna!
Wojna! Air Control to mała, śmieszna gierka, gdzie sterujemy samolocikami, które muszą wylądować na pasach startowych. Z czasem samolocików jest więcej, a zabawa zaczyna być coraz bardziej skomplikowana. Tytuł wyjątkowo przyzwoicie sprawdza się na iOSie, gdzie malujemy linię lotu paluchami. Fajna gra na krótkie sesje. Polecam. To co? Spotykamy się pod pałacem prezydenta na marszu niebieskich ninjów przeciwko Arabom na latających dywanach? Mała Brytania to serial dość mało znany polskiej publiczności, a szkoda. Dwóch świetnych komików pokazuje przez krzywe zwierciadło życie w Anglii. Nie szczędząc nikomu, naśmiewając się ze wszystkich, często w dość wulgarny i obleśny sposób. Unearthed Trail of... T.
Suka. Ninja Bretman. PlayStation 2. Ciekawostką jest to, że koń przypisany do jeźdźca też znika. A co on, kurwa, faraon, że zabiera cały dobytek po śmierci? Aaaa! Takie dźwięki to wydaje tylko ja, jak odwiedzam waszą starą w nocy. Buja! Żartuję, przecież wiecie, że nie przychodzę do was w nocy. Przychodzę w dzień, goddammit, bo w nocy bym nie trafił. Postacie mają najbrzydsze ryje, jakie dane nam będzie oglądać. Poza lustrem oczywiście. Na przykład Deb wygląda jak przemaglowana lafirynda przez gang czarnych ruchaczy.
Jax, I found another hooker. At least they think it's another hooker.
Sprawdźcie tą teksturę, która miała symulować jej ubranie.
Asshole! There's a woman out there cut into pieces and wrapped in
Daikatana trafiła na bardzo zły okres na robienie z niej crapa. Dlaczego? Ponieważ GTA. I przyznam wam się szczerze, że nie skończyłem Daikatany całej. Dlaczego? Ponieważ GTA.
Krzysiu, nie widziałeś babci czerwono-żółtego nocniczka?
Wnusiu, ja to ci tego nie opowiem, ale pokażę ci film gościa, który od lat opowiadał lepiej o tym niż ja. Posłuchaj.
Jest to chyba jeden z naj... Nie. Jest to chyba... Nie chyba. Jest to zdecydowanie najlepszy symulator karła, w jaki grałem. W Czernobylu nie było tych puzli. Opowiedz o tym.
Zamknij japę. Miałeś się nie odzywać.
No, jest jeszcze siłownia. Tutaj będzie grubo. No niby nic, ludzie ćwiczą, podnoszą ciężary. No spoko, nic ciekawego.
Nie wygłupiaj się. Nie jestem królewną. Ponadto nie całuję cudzoziemców.